Pierwszym bardzo fajnym tematem i newsem przy okazji jest to, że polski LegoTuber, drugi już polski LegoTuber w historii polskiego LegoTuba, wbił sto tysięcy subskrypcji. Chodzi tutaj oczywiście o Pudiego Ninja, który kanał założył w dwudziestego czwartego maja dwa tysiące siedemnastego roku. Jak na ten moment uzyskał trzydzieści sześć milionów dwieście trzydzieści jeden tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt pięć wyświetleń. Więc gratulacje, teraz trzeci LegoTuber. Nie wiem, kto to będzie, ale powodzenia, kto wbije trzeci. Więc ogólnie Pudi Ninja, gratulacje za sto, za sto subów. No lecimy po milion. <laughs> Drugim tematem jest to, że powstała nowa ekipa, w której udział bierze LEGO Świat Kamila, Klockowy Fan, Ognisty Klocek i Kraina Klocków. Czyli powiedzmy większość znanych polskich LegoTuberów, przynajmniej bardziej słyszeliście pewnie o LEGO Świat Kamila, Klockowej fa-, Klockowym Fanie i lekko może o Krainie Klocków. Ja na przykład o tych dwóch słyszałem, o Krainie Klocków też i w sumie o wszystkich stąd słyszałem, ale no, najmniej chyba o, o nim, o Ognistym Klocku, bo no. Ale no, ogólnie to prowadzony przez większych LegoTuberów, bo, najwie-, bo tutaj największy z nich ma prawie trzy tysiące. Ekipa no na razie wrzuciła jeden film, który powstał, jak ja to nagrałem, dziewięć dni temu i zebrał dwieście wyświetleń. Utworzyliśmy nową ekipę Lego Tubo-, LegoTuberów zaklockowani. Więc tak, życzę powodzenia, bo to może być naprawdę y, dobra ekipa. Tylko taka rada na przyszłość, trochę więcej energii, bo w tym filmie, no sami możecie sobie zobaczyć, y, że w tym filmie trochę za mało było energii, takie... Strasznie to było jakieś takie, czyli witajcie, witam, jak dosłownie w moich pierwszych filmach, jak w pierwszych filmach na kanale. <laughs> Także to jest taka mała rada, a tak to git. I trzecim, bardzo już tym razem smutnym tematem, bo polski animator Kot Dawidsu LEGO, który ma ponad tysiąc osiemset subskrybentów na swoim kanale, usunął wszystkie filmy, a bardziej wrzucił na prywatne. Nie poinformował w tym żadnym poście, bo ostatni jego post pojawił się pięć miesięcy temu. No i tutaj informował, że pojawi się kolejny odcinek z drużyny przygód. A więc tak, nie poinformował on żadnym, niczym po prostu, nawet na karcie, tylko po prostu dał filmy na niepubliczny i dał awatar już nie nagrywam. Więc bardzo, bardzo smutno. Kilka osób się połapało i napisało, że no słabo i w ogóle i czy mogą jakby, no, i czy mogą jakby odzyskać stary film, bo tak trochę smutno, że no, no miało być podobno, kiedyś tam pisał w komentarzu, pamiętam, że coś takiego kiedyś było, że miał pomysł z krainą, jaką krainą jest, co ja gadam w ogóle, no przecież ja nie umiem, że z drużyną przygód miał pomysł na nawet osiem sezonów, a niestety wyszły tylko cztery odcinki i nawet się pierwszy sezon nie skończył. Nie wiadomo, czym to jest spowodowane, pewnie jakimś prywatnym życiem, nie wiem, problemami w szkole, nie wiem, no ogólnie rzeczami, które po prostu nie powinniśmy się interesować, ale naprawdę jest to bardzo, bardzo smutne.
Niestety, no, kilka osób się połapało i napisało i się pytał, jeden, to właśnie teraz macie, nie wiem jak się czyta tego nick, ale no, napisał to Wolwy, hej, to ja to kurcz, to ja tu kurczę wpadam zobaczyć, czy jest nowy odcinek drużyny przygód, a tu kanał zamknięty, szkoda, że mam nadzieję, że nie na zawsze. Cześć, no niestety było, bywa, yy, nie umiem czytać, było wiele powodów, których musiałem go zamknąć, chociaż mogłoby się to wydać, że jest to absurdalne. Najprawdopodobniej nowych filmów na tym kanale już nie będzie, aczkolwiek dla dawnych widzów mogą udostępniać stare filmy poprzez przesłanie linków. Niektórzy skorzystali. Chciałbyś, no, chciałbyś chciał, chciałbyś chciał, no. Jakbyś chciał, to napisz tylko takiego ci udostępnić. Jeżeli ktoś by chciał cały link do drużyny przygód, czyli do tych dokładnie czterech odcinków, przypomnieć, odświeżyć lub sobie obejrzeć, to w, do, to w opisie tego materiału będziecie mieli link do całej playlisty drużyny przygód, bo no ja na przykład lubiałem tą serię, szkoda, że się zakończyła, ale jeżeli ktoś sobie chce przypomnieć te cztery odcinki, to w opisie tego materiału i może w komentarzu przypiętym będzie właśnie ten link. Podsumowując, polski animator Kot Dawidsu LEGO kończy z nagrywaniem. Pudi Ninja, czyli już drugi polski LEGO tuber, wbija sto tysięcy subskrypcji oraz nowa ekipa Zaklockowani. Także dziękuję za oglądanie tego materiału, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwonkiem, żeby nie przegapić najnowszych odcinków, bo jak wiemy, wracamy z regularnością i widzicie, no to tym razem się spełnia. Dobra, dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, cześć.